W kolejnym odcinku. W ostatnim odcinku właśnie skończyliśmy na tej wyspie. Ostatnio ją trochę rozbudowaliśmy. Mamy tutaj farmę owiec małą. E, Mamy jeszcze farmę zboża, tutaj trochę wyżej. Wszystko jest też oświetlone, żeby się nic nie zrespiło. Farmę zboża yy, popsuta. Kam pójdź po motykę, bo trzeba zasadzić i tutaj jedno jest zepsute.
Kurde, to a ma, mamy motykę?
Dziś mamy. A to tylko po motykę pójdź, bo dziś mamy.
Dobra.
I właśnie teraz można zobaczyć, jak ten mod fajnie działa. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem, żeby zebrać zboże.
A to ja zapomniałem, że to tak jest i ja, ja robiłem to normalnie.
No dobra, no to teraz już będziesz wiedział. Tutaj jest ten taki blok.
I to tyle?
Dobra.
Trzeba jeszcze może to rozwinąć bardziej. Czy nie?
Czekaj, bo masz jakieś nasiona?
E, nie mam.
No to weź siedem tylko zaoraj ziem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, siedem. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Ale zaorałem.
Dobra, to idziemy. E, oprócz tego mamy jeszcze małą farmę trzciny, taką na chwilę tak wokół wyspy tutaj zrobiłem. Tutaj się ciągnie przez całą wyspę i aż dotąd. I oprócz tego
Taka skromna faremka.
mamy nasz dom, o którym mówiliśmy w ostatnim odcinku. To jest tylko takie coś, żebyśmy mogli wejść tam i żeby nam się nic nie stało.
Pięknie.
I w dzisiejszym odcinku będziemy próbować obudować wioskę. Właśnie w ekwipunku mam wszystkie potrzebne przedmioty.
Co masz?
Mm, masz jakieś jedzenie?
E, mam... Mam trzy chleby.
To weź. I jeszcze właśnie byliśmy w kopalni między tymi odcinkami i to wszystko, co wykopaliśmy. Trochę mało, ale zawsze lepiej niż nic. No i co? Idzie to wszystko tutaj. Idziemy na... do wioski i zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek tam zostało.
Łódkę byśmy zbudowali czy coś.
To może później zrobimy jakiś port jakiś czy coś.
Tak, to będzie bardzo dobry pomysł.
Dobra, to chodź, tutaj zrobimy takie, nie wiem, centrum.
Chyba. Gdzie ty jesteś? A tam.
Jakąś skrzynkę tutaj postawimy.
I co będzie w tej skrzynce?
I teraz tak, potrzebne nam są płotki.
Mogę ci dać drewno, masz.
A czemu mi się nie pokazuje receptura na płotki?
Kurde, no wszystko ci daję. To nie umiesz płotków zrobić?
To się wiem, ale tak byłoby szybciej, żeby z shiftem kliknąć.
To zrób i na pewno wtedy ci się pokaże.
Nie, w-, zrobiłem już wcześniej, robiłem i mi się nic nie pokazywało.
Ukradnę skrzynkę. Ci przeniosę, będziesz miał skrzynkę. Masz skrzynkę. O, coś się stało, jakiś dźwięk usłyszałem.
I to serio, dlaczego mi nie pokazuje?
On coś tu zrobił. O, można za...
Dobra, coś pokazuje.
Za trzy szmaragdy sobie mogę siekierę żelazną kupić. Patryk, to jest bardzo dobry deal.
A skąd będziesz mi...
piętnaście, za piętnaście węgla jest jeden emerald.
On nam się przyda.
Trzeba byłoby znaleźć taki biom, gdzie na powierzchni jest bardzo dużo węgla, bo tam się najłatwiej to kopie.
A tutaj za dziesięć gliny jest...
Tylko że...
Za dziesięć to jest glina? Tak, to jest glina.
Pokaż. Ja bym pozmieniał im te profesje na bibliotekarze, bo to będzie pierwsze, co będziemy potrzebować.
Ale ten ma dobry deal.
Dobra, wiesz co, bierz te płotki. Albo wiesz co, nie, czekaj. Y, w pobliżu jest las, to zrąb tam trochę drewna. A ja bym zacznę to obudowywać.
Dobra. A. Tamten na, na północy?
Bo w sumie... Mhm.
Dobra.
A ja tutaj to obuduję, żeby nic nie wszedło do tej wioski. Oświetlimy to i będzie bezpieczni. Będą bezpieczni ci, ci wieśniacy wszyscy. Tylko teraz, Kam, jak będziemy robić? Tą wioskę będziemy po kolei te domy zburzać i będziemy im budować nowe, czy jak?
No, myślę, że tak będzie najlepiej. Zrobimy po swojemu.
Nie dużo.
Mam już tak. Sam Piesio! Ale taki ładny. Właśnie, teraz teraz są.
Nie mamy kości. Ja, jakiej to jest pies?
Jakiś taki brązowy. Biały na dole i na górze jakiś brązowy.
A co, gdzie ty jesteś, że ty znalazłeś go psa?
Tutaj koło tego lasu. To będę wiedział, że tu jest pies.
Mi się w ogóle... A dobra, widzę.
Ciekawe, czy tam jest więcej. Lawa otoczona śniegiem.
No, widziałem to. I na razie ten płotek będzie brzydki, ale może później postaramy się coś na coś ładniejszego.
Mam drewno. Zobacz. Dobrej jakości.
Weź pomóż to obudowywać. Czekaj, płotki wykraftujemy, tylko bo bardzo mało tego mamy.
Pamiętam, jak kiedyś grałem na survivalu na swoim świecie i chciałem zdobyć wieśniaków i oni wszyscy byli w studni, nie wiem dlaczego.
<laughs>
Dosłownie cała wioska była w studni.
Dobra, chodź tu. Bierz, bierz te płotki, bierz te, bierz te płotki.
I oni się znowu zbierają koło tej studni. Ja się boję, że to jest, ja się boję, że to jest jakiś ich rytuał, że oni wszyscy tam skakują.
Dobra, jeszcze będziemy musieli pójść spać szybko, bo zanim będzie noc. Albo w sumie to nawet dobrze, jak będzie noc, bo się pochowają wszyscy.
Dobra, tam trzeba budować.
Yy, od której ty strony budujesz? Dobra, ty chyba od drugiej budujesz.
Ale mi się piękna muzyka włączyła.
Masz dirta przy sobie?
Przy sobie nie.
Bo to jakaś dziura jest i nie wiem, co z tym zrobić. Na razie zatkam to yy, deskami.
To...
To będzie brzydko teraz wyglądać okropnie, ale jak później przebudujemy te budynki wszystkie, to... Dokąd ty to będziesz budować?
E, no, tam do końca.
To tutaj i dotąd.
Na tyle potrzebne.
Co?
Chyba nie. To nie jest aż tyle tego potrzebne. Ja nie wiem jak te, ja nie wiem, czy te wieśniaki potrafią skakać.
Ale czego?
Bo nie potrafią tak skakać.
W sensie lepiej kłaść tak w razie czego więcej, bo nie wiadomo co, co może się stać.
No dobra. Niech ci będzie.
Mi się skończyło dosłownie jak z trzy zabrakły.
To będzie olbrzymi, olbrzymi mur.
Nic się nie przedostanie. O Boże, bo tu takie coś jeszcze tam masz.
Jesteśmy jak... Jak... Jak myślisz, jak kto?
Nie wiem.
Jak Donald Trump.
Dobra, będą dwa wejścia.
Nie za dużo?
Przez wioskę będzie takie przejście. Ale tak mi się nie podoba ta wiocha.
Dobra, ważne, że jest. Nie narzekaj.
Jeden domek jest poza tym murem, to... Nie wiem, ile on tam przeżyje.
To będzie test.
A masz pochodnie przy sobie?
Mam osiem.
Kurde, to mało.
Nie wiem, jak często muszę to oświetlać, żeby się nie spawnowały.
W sensie to jest tak od jakiejś wersji, że musi, że jeżeli jest całkowicie ciemno, to dopiero wtedy się respią.
Mhm. Bo kiedyś chyba dosyć często się respiły.
No bo kiedyś to nawet jak było troszeczkę jasno, to mogły się nadal respić.
Już nie mam pochodni.
Mm, to idziemy spać.
Możesz sobie na mapę zobaczyć. O, idzie. O, zobacz, zobacz. Zobacz, jaki kino.
Dobra, idź spać.
Było piękne. Panie wieśniaku, proszę mi udostępnić łoże.
No i... Dobra. Trzeba, potrzeba więcej płotków.
A to jeszcze nie są budowane całkowicie?
Nie, bo mi się skończyły. Kwiatka im postawię.
Dobra, może, może starczy tyle płotków, co mam.
Trzeba temu panu, panu dać...
Skraftuj więcej płotków, ja ci dam zaraz drewno.
Co? A, y, no to daj mi drewno, bo nie mam.
Co ty chcesz, co ty chcesz mu dać? No tu. Tu jestem.
Nie. Ja nie wiem, gdzie ty... A, tam jesteś, dobra. Trzeba robić z nim deala.
A nie, po co?
No bo emeraldy można łatwo dostać.
Ale węgiel to nie jest dobry sposób. Na pat-, za patyki szmaragdy są lepsze.
Ale jest...
Za patyki jest lepszy sposób.
Zapatyki? Zapatyki?
Trzeba łucznika mieć.
Aha.
Nie będziemy się bawić w kopanie węgla po to, żeby mieć emeraldy. Trzeba im zmienić tą profesję i najlepiej porobić samych bibliotekarzy, żeby mieć najważniejsze enchanty na początek. Mending i jakąś fortunę czy coś.
A gdzie tu jeszcze potrzeba, potrzeba płotków?
Nie wiem.
Po to mi kazałeś robić? Przecież to już nie potrzeba.
Dobra, a pójdziesz do bazy po więcej pochodni i... Chyba pochodni tylko.
O, tutaj jeszcze jest. Dobra, tutaj jest dwie kraty.
A ja w tym czasie pozbędę się
A, po pochody, no dobra.
studni.
Szkoda, że tu nie ma tych... Jak to się nazywa? E, że zaznaczasz sobie na mapie i ci normalnie pokazuje jakieś punkty.
No, jest na tej mapce takie coś.
I, mhm. Nie wiedziałem, nie wiem, jak to się tej mapy korzysta, bo korzystam z innej.
Chyba B klikasz i tam możesz sobie dodać.
O Boże. Nie.
Co?
Narrator mi się włączył. Pomocy. Jak to się wyłącza?
I od razu też przynieść dirta. Tam mieliśmy chyba.
Jak się narratora wyłącza? Boże. Proszę, wyłącz się. Gdzie to jest?
A to dziwnie się wygenerowało, bo jak stawiasz blok jakiś na ścieżce, to wtedy ta ścieżka znika, a teraz się tak studnia wygenerowała, że pod tymi blokami kobla jest ścieżka normalnie.
Teraz mi powiedz jeszcze raz, bo mi narrator gadał i nie, nie słyszałem.
Że pod blokami kobla od studni jest normalnie ścieżka, której nie powinno być.
Aha. Śmiesznie. A, miałem pochodnie. E...
I dirta też.
Dirta. Mamy chyba tylko półtora staka.
A jest tam jakieś drewno jeszcze?
Ja mam pół staka drewna jeszcze, jest jeszcze brzoza, ale nie wiem, czy brzoza potrzebna.
Ale to brzozy nie przynosi. Tylko teraz tak, w jakim stylu będzie ta wioska?
Nie.
Może po prostu jakieś zwykłe drewno...
Te drewno, Boże, dębowe i to wszystko.
Coś wymyślimy.
Drewno dębowe z koblem, to tak jak w, się zwy-, normalnie zrespiła ta wioska.
Ale mi się pokręciły wszystkie kierunki. W ogóle na odwrót.
Ile tych pochodni masz?
Cały stack.
No nie wiem, czy starczy.
Starczy, stack to dużo.
Jaki jest dobry sposób na pozbywanie się ścieżek?
E, no, chyba tylko niszczenie tego.
No nie wiem, mi się zdaje, że najlepszy to po prostu zaoranie tego, żeby to później znikło.
Ale to nie wiem, czy to tak... Znaczy, chyba jak to jest, jak to jest suche, to chyba znika, tylko jak jest woda, to wtedy nie znika.
Działa, działa tak. No właśnie, jeżeli woda będzie blisko, to nie zniknie.
Tak zauważyłem z własnych obserwacji. Nie wiem, czy to tak działa.
No tak jest.
No, czyli jednak nie jestem taki głupi.
No i zabrakło mi pochodni znowu.
Gdzie jesteś? Proszę bardzo. Mam jeszcze te płotki, jakbyś potrzebował.
Chyba już nie będą potrzebne. Dobra, i teraz musimy się zastanowić, co my chcemy teraz zrobić. O, masz dirta, to chodź tutaj i zrób to.
Co zrobić?
Tu trzeba dirta zrobić.
A, tutaj, dobra. Ten golem biedny nie może stąd wyjść. Trzeba go wypuścić.
Koty gdzieś tutaj są.
Bądź wolny. Może go wpuścić tu do środka jakoś. Chodź tutaj.
On ci wejdzie tutaj.
Nie wiem, czy on tu przyjdzie. Właśnie nie wiem, czy on wejdzie. Chodź tutaj. Da się go jakoś popchnąć? O, da się go popchnąć.
Dobra, wpychamy go do wioski. Będziesz mieszkańcem naszej wioski. Chcesz być... A!
Dlaczego go bijesz?
Przypadek! Przypadek! On mnie zaraz...
To uciekaj! No nie bij, nie bij go! Uciekaj po prostu.
Coś to da?
No u-, nie wiem, no pewnie cię zgubi w końcu, ja go będę tu trzymać.
On cały czas idzie w moim kierunku?
Jest chyba zły, weź się uspokój, stary.
<laughs>
Spokojnie. Przez przypadek, dlaczego go uderzyłeś w ogóle?
Nie wiem, po prostu jakoś przez przypadek kliknąłem i tyle. Nawet w niego nie celowałem. I co, cały czas będzie mnie gonił?
No ale uciekaj stąd, no bo on, zobacz, o.
Dobra, nie, musimy go się pozbyć. Dwa bloki pod... Wystarczą dwa bloki, żeby się podbudować, czy trzy są potrzebne?
No trzy.
Oła. O Jezu.
A, bo wszystko po to, żeby mieć trzy szapki żelaza, bez sensu. I jakiś popi.
Popi.
Dobra.
Popi.
A to wieś, weź tutaj dobuduj tego płotka. Masz płotka?
Mam płot. Mam nawet.
Pewnie teraz u wieśniaków nam ceny wzrosną. Nie, nie wzrosły.
Nie no, chyba za golema to chyba nie. Jak zlikwidujesz ich własnego człowieka, to wtedy tak. O ja trzy.
Dobra, chodź, jeszcze tutaj trzeba dirta wypełnić coś.
Gdzie?
Tutaj. Jak zlikwidowałem, to studnię.
Ja jestem dir... Ja jestem dirciarz. Mam dirt. Chciałbyś pan dirta kupić?
Tak, tutaj potrzebuję dirta. Dużo wieśniaków bez profesji tu jest, to można będzie farmerów zrobić. Tu w ogóle nie było żadnej farmy. A kobla masz przy sobie jakiegokolwiek?
Nie. Ja jestem za tym, żeby tutaj zrobić jakieś takie schodki dirta.
No schodki by się przydały, bo to okropnie wygląda. Tylko potrzebna nam jest łopata.
Takie prowizoryczne na początku.
Ale nie, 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 od razu coś ładnego zrobimy.
Ale to mniej więcej tak tu będzie. No ale ja nie mam...
Nie, to już coś ładnego musi być.
Ja nie mam wystarczająco tego, więc...
Ale nie, co ty robisz? Nie rób tego!
Ale to później... Patryk, spoko... Ale...
No to
No.
No
Dobra, skarżę.
Ale tu jest niedaleko woda. Studni tą zostawiłem. Po co? No
Też.
E, co jest?
Skąd? Oni tam przechodzą.
Gdzie?
Widziałem, jak chyba zombiak tu przechodził gdzieś.
Jak?
A, patrz jaki cwaniak, co on teraz zrobi?
<laughs> Co on teraz robi? No co?
Jak przejdzie? No nie przejdzie, to jak on? To oni się tu nie spawnują. Ty chodź tutaj. Przejdziesz?
To jest cwaniaczek.
Nie przejdzie. To jak oni się tu pojawili?
Ty, ale jakoś on tu przeszedł. Może tutaj. Tu może, zobacz. Zobaczymy, czy tędy przejdzie.
Chyba tędy przejdzie.
No, chodź, chodź. Co on robi? O Jezu! <laughs> Jeszcze lepiej.
No dobra. Teraz chyba już nie będą przechodzić. Przynajmniej tak, taką mam nadzieję.
Dobra, masz to wiadro? To zrób tutaj wylej.
Mam, ale mam tylko...
Tutaj wylej.
Mam tylko jedno. Tutaj?
Mhm.
Iść po drugie?
No chyba trzeba. Tylko może od razu pójdziemy spać.
Dobra, to... No tu nie ma. Ale fajna muzyka w tym Minecrafcie.
Śpisz? Ale wszyscy się w jednym domu zebrali. Ile ich tu jest? Wszyscy na północy wioski są tylko.
No bo się wystraszyli. O, pieczony ziemniaczek. Wydropił z zombiaka.
No posuń się.
Próbuję się wspinać na górę, a zamiast tego to spadam jeszcze niżej.
Będziemy musieli to drewno świerkowe zdobyć, bo będzie ładniej budować z tym.
Dobra, i teraz postawię tu i mamy już nieskończone źródełko.
Mm, masz nasiona jakieś?
A nie. Ile czasu już nagrywasz?
Nie wiem, zaraz sprawdzę. dwadzieścia pięć minut, to w sumie niedługo będziemy kończyć, to po prostu poza odcinkiem to zrobimy, bo nic ciekawego tu się nie dzieje.
No, ale pewnie też potniemy to trochę, bo też... No trochę nudno.
Dobra, no to co? Kończymy tutaj. W następnym odcinku chyba już będzie zrobiona ta wioska jakoś sensownie.
No.
Może zburzymy, przebudujemy te domki.
I pewnie zaczniemy budować dom, albo już będzie zbudowany.
Ale co będzie budowane?
Dom nasz.
Ale to musimy jeszcze się zastanowić, jak to ma wyglądać i musimy zdobyć te materiały.
No. I musimy pomyśleć, ale trzeba się tym zająć. I zrobienie swojej okolicy dobrze.
Dobra, to
Zrobienie jakiejś większej farmy.
zapraszam na kanał Kamila i kończymy. Żegnam.